Możecie spojrzeć, jak fajnie wygląda. Auto się zapchało do tego stopnia, że już nie chciało jeździć. Więc tak to cudeńko wygląda od środka. I rolki, bo jeden pasek PK to już wygląda strasznie. O, myślę, że tutaj będzie widać, jak już tutaj jest taka przedarta linia przez niego. Słuchajcie, tutaj trochę pochlapało olejem, bo odkręcałem korek, żeby po prostu zobaczyć, co jak wygląda. Widziałem, że serwis był 5W30 przy jakimś tam przebiegu 254. Wszystko śmiga i dzisiaj auto wraca do klienta, więc jeden czujnik nie z naszej winy zdech, ciekawe czemu, ale nie wiemy. Dzisiejszy filmik zaczynamy od Q5, która już miała być dawno skończona, i od specjalnego narzędzia, które właśnie sobie dociąłem. Zaraz sprawdzimy, czy zda tutaj technikę w tym samochodzie. Jak tak, to to opatentuję i będę sprzedawał specjalnie do tej turbiny, do tego auta. A całkiem na poważnie, to skończyliśmy Q5. W poprzednim odcinku mogliście zauważyć, ile było z nią roboty, wymiana turbawki, wszystkiego, co tutaj szło po kolei. Wszystko jest teraz ładne, piękne, czyściutkie, pachnące. Ale, oczywiście zawsze musi być jakieś ale. Skończył się czujnik. W sumie to też taki trochę zbieg okoliczności, że wszystkośmy założyli, skończył się czujnik temperatury spalin i oczywiście tu jest jeden czujnik, tu jest jeden czujnik. Pełno czujników tutaj jest po drodze i nie mógł żaden z tych zdechnąć, tylko oczywiście musiał zdechnąć taki, który jest gdzieś ciężko dostępny w trudnym miejscu. Tam jeszcze jest taka łapa, która do niego utrudnia dojście. I dlatego musiałem kupić taką długą siedemnastkę. Docięłem ją sobie, żeby było miejsce na czujnik i właśnie chcę odkręcić, bo nie ma w ogóle dojścia do tej nakrętki. Zaraz zobaczymy, czy mi to pójdzie. Miałem kilka sytuacji, że numery czujników były podane na kostce. W tym przypadku jest to numer podany tutaj na czujniku, dlatego mi zależało, żeby go zdemontować, żeby znać jego numer, bo po katalogu to pokazuje przed, za, coś tam, coś tam i można się pogubić i zamówić nie ten, a tu już jest szkoda czasu na błędne zamawianie, dlatego jadę dokładnie z czujnikiem, z numerem w sumie jego i zamawiamy. Myślę, że Q5 żyje. W międzyczasie wyciągnąłem filtr DPF z Peugeota 207. Możecie spojrzeć, jak fajnie wygląda. Auto się zapchało do tego stopnia, że już nie chciało jeździć. Więc tak to cudeńko wygląda od środka. Taki brud wszędzie. Też walczymy z tym Peugeotikiem, bo odebrało mu resztkę mocy. A widać, że ten cały filtr i wszystko się zaczęło kruszyć i nawet odpadać. Po tylu latach to już ma prawo. Pokażę Wam coś z moim Touaregiem związanego, mianowicie on miał bardzo duże pobory prądu. W sumie większość tych problemów z poborem prądu była związana z modułem Bluetooth. Ale wczoraj już mi auto nie odpaliło, gdzie już poboru nie ma wcale, bo jeszcze wczoraj dla pewności to sprawdziłem. Spójrzcie, bateria ile ma volt. Sprawdzimy sobie teraz szybko.
Jaką ma moc? To jest 830. Nie wiem, czy to będzie sensownie widać na telefonie. I spójrzcie, 540. No i tutaj ogólnie słaby ma wynik. A teraz sprawdzimy dla porównania nową baterię, którą kupiłem w sumie taką samą. No i sprawdzam nową baterię. I spójrzcie sami, jaki jest wynik. Więc tamta bateria, reasumując, jest po prostu uszkodzona, bo była cały czas rozładowywana na maksa, pobudzana i ładowana i to tak właśnie ją rozwaliło. Tutaj mamy dobrą, nową, wsadzamy i te parametry powinna trzymać. Szczególnie teraz idzie zima, więc taki testerek, fajna sprawa. Wróciła nasza T4 z ustawiania kąta wtrysku, bo ja akurat nie robiłem tego, chciałem, że to było zrobione na zegar. I powiem wam, auto jest jak nowonarodzone, ma powera, a odpala zanim wsadzi się kluczyk do stacyjki, to można sobie tylko wyobrazić, więc tutaj tę czwóreczkę też już składamy osłony. Przeżyła i oficjalnie po takie małe podsumowanie, że to się wszystko stało przez to, że koło pasowe się zerwało, zablokowało wał korbowy i tak szarpnęło, że przeskoczył pasek i walnęły wszystkie zawory, otłoki i przez to popękały szklanki. Założyliśmy nowe szklanki, auto żyje i naprawdę ma się bardzo dobrze. Kończymy właśnie Mustanga, majsterek tylko zalewa olej. Będziemy robili za chwilę paseczki i rolki, bo jeden pasek PK to już wygląda strasznie. O, myślę, że tutaj będzie widać, jak już tutaj jest taka przedarta linia przez niego i ta rolka też staje dęba. Więc tutaj łatwy dostęp jest, raz, dwa też to zrobimy i sprawdzimy, czemu tutaj się poci po lewej stronie. Auto dla szwagra. Ciekawostką jest to, że ten silniczek 2.3 naprawdę fajnie się zbiera i nawet moim zdaniem o wiele lepiej niż te większe silniki, które były w nich montowane, bo bardzo porównywalnie. Więc jak na tak mały silnik 2.3 to dupką mu bardzo ładnie rzuca, dlatego właśnie miał ją bitą. <laughs> Oczywiście żartuję. Jeśli chodzi o mój prywatny samochód, to ja go nigdy nie mam czasu ani naprawiać, ani sprzątać, dlatego jeżeli chodzi o zakup dywaników, to zawsze miałem problem, bo w ten welur wsiąkał mi piasek i zawsze miałem ciężko się go pozbyć i tutaj spodobał mi się taki gadżet, który w sumie też trafił mi się gdzieś na internecie, u kogoś na testach i mówię, kurde, czemu by tu nie przetestować? I pokażę Wam, jak z takich dywaników, bo takie dywaniki też kupiłem do szwagra, do samochodu, bo już tyle czeka na tego Mustanga, że mówię, zrobimy mu jakiś prezent. Więc taki oto zestawik do niego zakupiłem, a pokażę Wam, jak wychodzi piasek z tych dywaników i jak bardzo szybko i łatwo się je czyści. Żeby nie było, wyjdę na zewnątrz, bo trochę tego piachu się tutaj uzbierało, a dopiero sprzątaliśmy na warsztacie po dzisiejszym ciężkim dniu. I spójrzcie sami, Bez większego oporu dywanik wyklepujemy, na myjce można go karcherem pyknąć. Jest znowu jak nowy, a welury mogą tutaj służyć za jakąś podstawkę, jak coś tutaj grzebiemy przy lawie. Ogólnie to ja sam dobierałem tutaj całą charakterystykę tych dywaników, bo to sobie możecie sami wybrać na stronie Ewa Dywaniki. Ja sobie wybrałem czarne plastry miodu z niebieskim obszyciem, bo to ma być prezent dla szwagra, czyli niespodzianka. Wziąłem tutaj też taką gumę pod nogi, bo wtedy fajnie, stabilnie się to tutaj użytkuje, już mam przetestowane na swoich samochodach. Mam nadzieję, że mu się też kolorystyka spodoba i no chociaż trochę zrekompensuje to ten czas, co auto u nas stało, ale tam też miała być w sumie szybka i mała naprawa. Jeden przegub, jak to szwagier mówił, a wyszły blacharki z dwóch stron samochodu, ale to pewnie widzieliście na poprzednich filmach na YouTubie. Moi drodzy, tutaj to jest coś dla Was. Jeżeli Wam spodobały się takie dywaniki, jeździcie z dziećmi, czy po prostu nie lubicie tych welurów tam jakoś trzepać i chcecie mieć ładny, taki fajny design w swoim samochodzie, to jest tutaj dla Was kod rabatowy, mianowicie jak będziecie zamawiali i wpiszecie Piter5, to macie 5% rabatu na całe zamówienie, więc ja Wam gorąco polecam. Ja użytkuję w Audi, w Passacie, szczególnie jak jeżdżę z małym dzieckiem, to się przydaje, tam normalnie cuda idzie znaleźć. No i co? I bierzemy się dalej za A6. Ja tak patrzę, co tutaj majsterek robi, a słuchajcie, pan zalał płyn chłodniczy z bańki, zużyty płyn chłodniczy do baku. Ja słyszałem, że ktoś potrafi do diesla nalać benzyny, albo do benzyny diesla, a tutaj ktoś zalał płynu chłodniczego, a w środku się zrobiła taka paćka, takie błoto, że to nawet jest nie do pisania. Poszedł nowy zbiornik, oczywiście klient sobie sam to wszystko załatwił, my tylko montujemy. Już jest montowany nowy filtr paliwa i kilka innych elementów, no ale jeszcze o takiej akcji to nie słyszałem. Po ciemku lane, więc morał z tego taki, nie lejcie nic po ciemku przez lejek, bo możecie pomylić bańki. Robię właśnie takiego deala, nie mogłem sprzedać Alhambry. Właśnie ją wymieniłem na Fordzika. Takiego o, Fordzik z 15 roku, Alhambra z 10. 250 tysięcy przebiegu, 9-osobowy. Myślę, że fajny biznesik. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Właśnie go tutaj oddaję do nowych nabywców. Wymiana za wymianę, jeszcze dopłata po ich stronie, więc myślę, że ciekawy biznes. Więc jakby ktoś szukał Forda, to posiadam. Więc nasza wymiana została w pełni dokonana. Właśnie sobie jeszcze chodzę i oglądam. Z przodu ma troszeczkę podrapany zderzak. Tutaj zderzak tak samo. Błotnik w sumie nic nie ucierpiał, bo na zdjęciach wygląda, jak byłby jakiś, nie wiem, pognieciony, ale jest spoko. No i ta wgniotka w sumie z tyłu. O.
Można by się przyczepić tutaj do tych opon. Są już takie trochę spróchniałe, z przodu są nowe, więc można by na tył wrzucić nowe opony. Zderzak to podejrzewam spoleruje. I druga lampa, więc nic strasznego. Auto naprawdę godne zainteresowania. W sumie szkoda, że nie ma haka. Chociaż widziałem, że i tak jakby coś to nie ma dużego uciągu. No i tutaj widzicie, że nawet jak ma tyle siedzeń, to z tyłu ma jeszcze sporo miejsca. Ja tam za ten samochód dużo nie chcę. Około 10 tysięcy euro. Na rynku stoją o wiele więcej. Więc myślę, że nawet ktoś, kto kupi, to będzie z niego w pełni zadowolony. Tak sobie oglądałem, że tutaj jakieś USB ma, zapalniczkę, grzane fotele, klimę. No, tak dosyć wyposażony jest. I można sobie przez Bluetooth muzykę puścić. Nowy akumulator, nowe paski dostał, nowe rolki. Silnik też ogólnie suchutki. W sumie mogę pokazać. Dopiero miał zmieniony olej. Nie lubię tego w Fordach, że trzeba to tak otwierać. O. Moment, bo to też lubi się psuć. Zawsze mam strach to, kurde. Strach to otwierać. Dobra. Słuchajcie, tutaj trochę pochlapało olejem, bo odkręcałem korek, żeby po prostu zobaczyć, co jak wygląda. Widziałem, że serwis był 5W30 przy jakimś tam przebiegu 254 w 2022 roku. I tutaj tak samo był jakiś czas temu przy 265. Ładna karteczka nawet z winem. No i do czego dążyłem? Wszystko takie dosyć suchutkie. Wygląda przyzwoicie, czy od dołu, czy od góry. Były robione te paski, rolki, no to widać, że są świeże. Tak, auto dosyć w pełnym oryginale utrzymane, więc możecie ocenić sami, czy ten deal się udał, czy nie. Klima też sprawna, grzana przednia szyba, a taki dosyć ciekawy samochodzik. Nie, żebym go na starcie przechwalił, lepiej nie. A więc wyjazd wyjazdem, ale właśnie rozpakowuję nowy czujniczek do naszej Q5. Były jakieś tam zamienniki po 400 zł, ale tutaj za 700 był nowy, więc jakoś nie chciałem ryzykować, że coś potem będzie nie tak, bo to auto już naprawdę ma tutaj niemałą inwestycję. Składam czujnik, odpalam i pokażę Wam, jak będą się teraz wszystkie czujniki zachowywały. Spróbuję wypalić DPF-a. Jeśli chodzi o naszą Toyotę, dodaliśmy tutaj TK do zbiornika. Jeżeli ktoś nie wie, o co chodzi, to chodzi o tą Toyotkę, co pan zalał płynu chłodniczego do zbiornika paliwa i zrobiła się śmietana. Wszystko wyczyszczone, nowy zbiornik, nowe pompki, nowe filtry. Wleciał tek i to dwie butelki do zbiornika. Przepłukało wszystko, auto żyje, zostało tylko podłączyć kompa i zgasić czeka, więc jest dobrze. No i było tutaj sporo do roboty, jeszcze mój majsterek zachorował, dlatego nie było jak wam tego nagrać. Założyłem nowe hamulce. Hamulce dopiero, w sensie kawałeczek przejechałem, dopiero widzicie sami, że się docierają.
No i jeżeli chodzi o nasz czujniczek, pokażę wam, jak to teraz wygląda, jak to działa, DPF się wypala normalnie. Pierwsza wartość to jest ta, która była minus 40 w tym miejscu, o, teraz już jest ok, więc ten DPF-ik się wypala, czujnik jest założony, błędów nie sypie, wszystko śmiga i dzisiaj auto wraca do klienta, więc jeden czujnik nie z naszej winy zdech, ciekawe czemu, ale nie wiemy. Jakiś może felerny zbieg okoliczności. Teraz Q5 się jedzie fajnie, bo wcześniej też się przejechałem, to tak hamulce waliły, że jeździć się nie dało, to przez to, że były założone klocki nowe na stare tarcze, a teraz już jest gitarka. Powiem wam, że nie było kiedy tego nagrywać, ale do Mercedesa złożyłem kompletny przód. Wygląda to wszystko już ładnie, silnik ładnie pracuje, odpowietrzony, wszystko szczelne, klima nabita, więc wygląda to przyzwoicie. Zostało mi do dokupienia kilka takich drobnych elementów, mocowania lampy, lewy, prawy. No i z grubsza mamy to. Mamy to. Trochę tutaj pada u nas, dlatego wjechałem na podzadaszenie, a zaczął się sezon z oponami, więc jest nawałnica z oponami. A obiecałem, że jakąś aktualizację skręcę, więc nagrywam, że Mercedesik żyje.